Dzień dobry, Mirosław Maziarka, Agro Smart Lab. Dzisiaj jest ze mną Paweł Kalicki z miejscowości koło, koło Tarnowa, między Tarnowem a Nowym Sączem.
Dzień dobry. Filipowice, nad Dunajcem. <laughs> Koło, no tak, Zakliczyna najbardziej.
W ubiegłym roku miałeś tu tylko ogórki i pomidory i zacząłeś uprawiać truskawki, tak?
Tak.
Kiedy posadziłeś tutaj?
Nasadzenie było zrobione piątego, piątego, szóstego sierpnia według zaleceń.
I sadzonki jakie?
Sadzonki były z Holandii, przyjechały. To jest Mering Centenary.
No to dobra, smaczna odmiana.
Holenderska odmiana, tak, tak, licencjonowana, bardzo dobra, zalecana przez, przez różnych, różne firmy doradcze.
Jakie nasadzenia tutaj jest? Jaka ilość roślin na metr?
dwanaście sztuk na metr bieżący rynny.
W trzech.
Posadzone w trzech doniczkach, cztery sztuki.
Aha. No dobra, posadziłeś i jak tam na początku ze zdrowotnością roślin była?
Big Treya. No, zdrowotność właśnie była dosyć kiepskawa, bo sadzonka przyjechała z fytoftorą.
To wtorą kaktorum, tak?
Musieli, tak, fytoftorum i musieliśmy zapobiegać, musieliśmy y, spróbować jakoś z tym walczyć, bo zrobiło się dosyć sporo wypadów. Zaczęliśmy wyciągać nawet y, i, i nawet do dziesięciu procent w pierwszych nawach y, się zrobiło. Zaczęliśmy walczyć chemią. Y, Spróbowaliśmy różnych y, doradców pytać, co zrobić. Okazało się, że nie ma żadnych y, środków chemicznych na fytoftorę. Legalnych, ani też nielegalnych, bo wszystko zostaje pozostałości. My y, handlujemy z, z marketami, nie jest, nie możemy.
No właśnie, gdzie dostarczasz te truskawki?
My współpracujemy z firmą Agronombery. Y, oni
Aha, no to czyli do sieci, do sieci sprzedaży bezpośrednio Agronombery, no to jest tam dostawcą, tak?
tak, i no, nasze produkty są badane. Nie możemy popełnić błędu po prostu, bo no, zostaniemy wyeliminowani, a te produkty, one są tylko i wyłącznie, nadają się do marketów, ze względu na to, że nie uzyskamy nigdzie indziej takich cen.
Takiej ceny, tak. Czyli próbowaliście chemią i nie udało się y, ograniczyć tą.
Nie udało się, po czym
Zacząłeś stosować podobnie jak w ogórkach, gdzie już przetestowałeś agroecę, tak?
tak, zaczęliśmy,
Do podawania do systemu korzeniowego. I jakie to ilości, jak to mniej więcej wyglądało?
zaczęliśmy od półtora procenta pierwsze podawanie, a później zdecydowałem się na to, żeby zwiększyć do dwóch i pół procent.
Szkodliwości roślin nic nie było.
Nie, nie było żadnej szkodliwości roślin i uspokoiło się. Przez, przestaliśmy wyciągać nawet sadzonki. Zdecydowałem, bo nie było szans na to, żeby to nawet wszystko przejść, bo nie było czasu. I stwierdziłem, że zostawię to tak, jak jest. I zaczęliśmy podawać raz w tygodniu Koło nawet dwóch procent AgroECA i raz w tygodniu było robione tak, oprysk, zamgławianie było protektem.
Oprysk. A właśnie, bo tutaj w ubiegłym roku, Paweł, ty testowałeś AgroECA, czyli kwas podchlorawy do systemu korzeniowego i w tym roku, czyli powiedzmy od jesieni, Paweł zaczął stosować AgroECA Protect, to jest biostymulator zarejestrowany do ekologicznej uprawy, ale zawierający też kwas podchlorawy. I właśnie, i ty zacząłeś nie tylko najpierw y, opryskiwać, ale później zamgławiać, tak?
Zamgławiać, tak, ze względu na to, że y, uciążliwe jest y, opryskiwanie, muszę zmienić teraz opryskiwacz. I zacząłem y, właśnie zamgławiać. Dla mnie zamgławianie przynosi, według mnie przynosi dużo lepszy efekt. Y, jest mniej pracochłonne przede wszystkim i liście nie są tak pochlapane, owoce nie są pochlapane, a środek naprawdę zadziałał.
No właśnie, bo tak, czyli robiłeś zamgławiacz jakim typem? Zamgławiacz to jest typu pulsfog?
I G, tak, I G B Pulsfog, tak.
I jako, jaką, jakie dawki tam dawałeś na, na, na hektar?
Według waszych zaleceń, tak jak tam testowaliście, czyli było robione cztery, cztery litry na dziesięć litrów pożywki. Tak.
Środka i a, dziewięć litrów wody?
Teraz, teraz robię, teraz robię troszkę inaczej, bo robię na piętnaście litrów gotowej produktu, tak, robię pięć litrów AgroEC i tak, Protekta i litr daję nośnika.
Gotowego produktu, tak? Protect, tak? Nośnika gliceryny lub glikolu, tak?
Tak. Tak, tak.
I resztę wody.
Tak, i resztę wody.
Tak.
Gliceryna mi się nie sprawdziła, bo zatyka ten, no, zamgławiacz.
Aha.
Nie wiem czemu, ale właśnie po tym, po zamgławianiu w zaworze się wytwarza jakiś taki coś zbyt tak, tak lepkiego i, i, i wróciłem na, na stary nośnik, którym, którym robiłem.
A, no to okej. No to dobrze wiedzieć. Lepkiego. No i dobra, czyli wtedy y, zacząłeś to zamgławiać powiedzmy gdzieś co tydzień. I jesienią kiedy zakończyłeś zbiory?
Zbiory, oj, <laughs> tak aż nie pamiętam.
Koło listopada?
Tak, gdzieś, gdzieś piętnaście, koło piętnastego listopada były zakończone zbiory.
Końcem listopada. I później zacząłeś wiosną znowu. Y, y,
Tak, no i dwudziestego ósmego stycznia odpaliliśmy obiekt.
tak. I już teraz wiosną w zasadzie chyba tylko z tego co mówiłeś raz zastosować jakiś środek na szkodniki. Na początku.
Wcześniej był stosowany, przed, zaraz po tym, po odpaleniu robiliśmy według zaleceń to, co mieliśmy, czyli, czyli walka, zabezpieczenie przed zbiorami uprawy. Były tam jakieś środki stosowane, teraz już dokładnie nie pamiętam, nie, nie podam, bo nie pamiętam, ale wszystkie zgodnie z, z wymogami.
Tak.
No i było to chyba trzy, dwa albo trzy razy, trzykrotnie było chyba, dwa, dwukrotnie było opryskane tutaj.
To jest przed jeszcze kwitnieniem, tak wszystko?
Tak, tak, przed kwitnieniem, tak.
Tak.
I cały czas tylko Agro E C A Protect i Protect był podawany według tych zaleceń i wtedy, kiedy można było robić, bo ja na truskawce, no niestety jest uciążliwość, że na noc nie można zrobić tego, bo jest za zimno na szklarni i robię to rano.
A później już tylko AgroECA Protect, tak? Tak. Mhm. Aha.
No trzeba wstać nieraz o szóstej, piątej, siódmej, znaczy no piątej godzinie czasami, tak jak o tej porze i, i zamgławić po to, żeby okna były zamknięte, po to, żeby uzyskać temperaturę na szklarni.
Tak. I taka, taka, taka mgła jest tym nośnikiem, jest biało, tak?
Tak, jest biało, ładnie to działa i, i w pewnym momencie wszędzie dochodzi, tak, wszędzie dochodzi i nie ma jakichś...
No chyba dochodzi wszędzie ta mgła, nie? Czyli, w, czyli zdrowotność szarej pleśni, jakichś tak. innych, to tam nie ma, nie miałeś żadnych chyba problemów.
Praktycznie nie ma. Nasi odbiorcy są zadowoleni z produktu, no, aż zdziwieni wręcz tym jego, jego wytrzymałością i zdrowotnością i jakością, tak.
No bo właśnie trwałość, jak jest trwałością, też jest też dobra?
Tak, bardzo dobra trwałość, nawet robili gdzieś testy, zostawiali to w magazynie i po pięciu, sześciu dniach spokojnie można było wysyłać to nadal do, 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 na sklep.
O, no to bardzo dobrze. Nie, my też obserwujemy właśnie, bo jesteśmy trochę zafascynowani tą technologią zamgławiania, ponieważ wiosną czy jesienią, kiedy jest duża różnica temperatur i w szklarniach czy w tunelach jest wilgotno, jeśli się doda kolejne tysiąc litrów wody w oprysku, no to podnosimy wilgotność. A tutaj powiedzmy damy dwadzieścia trzydzieści litrów wody przez mgłę, która lepiej penetruje i fajnie dochodzi, tak?
Tak.
Czyli można już bez pozostałości uprawiać w zasadzie truskawki i...
Tak, przez wiele lat stosowałem tylko i wyłącznie zamgławianie. Nawet uprawiając pomidora, to też lepiej to przynosiło efekt, bo pomidor, owoc nie był brudzony, tak jak niektóre środki właśnie po oprysku są jakieś tam na nich pozostałości, a tutaj po zamgławianiu nie ma nic.
Tak, tak.
A
A jeszcze pytanie mam, bo AgroECA Protect to jest kwas podchlorawy i tam jest specjalny zeolit klinoptylolit. Niektórzy się obawiają, że może być jakiś osad na tych. Tutaj widzimy, to chyba żadnych osadów nie ma.
nie ma nic.
A czy to pomaga, bo niektórzy mówią, że e, trochę e, tak jakby ogranicza presję szkodników.
No właśnie o tym też chciałem powiedzieć. Zauważyłem po, podczas zbiorów, że zaczął gdzieś tam się, no tydzień, tydzień temu, tydzień, dwa tygodnie temu, bo nie byłem w stanie robić oprysków ze względu na intensywność zbiorów, tak, i, i pogodę.
Tak. Karencje.
Nawet nie tyle, tyle karencji, bo AgroECA nie ma karencji, tylko nie zrobiłem tak, zaprzestałem, przez dwa tygodnie nie robiłem agro.
Aha, czyli nie robiłeś opryski. Tak, zabłagam. Zabiegów.
Po czym zauważyłem, że gdzieś na krzaku jakimś pojawił się przędziorek. I to mi dało do myślenia, że dlaczego go wcześniej nie było. Na drugim obiekcie było robione, bo tam jest mniejszy, tam mniej ludzie pracują i tam było częściej robione i tam był na początku przędziorek, po, po czym po właśnie tym agro zaprzestał e, żerowanie. I, i tak, prawdopodobnie ja już słyszałem wcześniej o tym, że, że te środki, nie tylko agro, tylko te właśnie środki, że one pomagają.
Czyli może coś tam rzeczywiście nie... Ta. Te, te zeolity, tak.
Tak, zeolity, że, że pomagają, że liść się robi twardszy, że, że tam y, przędziorki po prostu nie są w stanie żerować y, za bardzo i przynoś, przyniosło to efekty, bo, bo naprawdę Nie spodziewałem się takiej zdrowotności po, po tych zbiorach, po, po, po tym tak długim już teraz.
No my jesteśmy... Tak, bo to już jest końcówka sezonu. Mamy jedenastego maja.
Tak.
Zbiór ile jeszcze? Z dwa tygodnie potrwa?
No jeszcze ze dwa tygodnie, bo my rozpoczęliśmy zbiory trzeciego marca, pier, dobrze, nie, kwietnia, przepraszam, <laughs> trzeciego kwietnia był pierwszy zbiór wykonany niewielki, ale później te zbiory już były dosyć, dosyć duże i tak jak powiedziałem, nie było kiedy nawet zabiegu wykonać. Czasem jak się dobra niedziela trafiła, to, to, to w niedzielę po prostu, bo musi być, no, musi być pochmurno, żeby można było rano to wykonać, bo przy słońcu no niestety nie damy, nie jesteśmy w stanie, bo ugotowalibyśmy roślinę.
Czyli ty masz jaką powierzchnię tutaj tych truskawek?
Hektar.
I w starym obiekcie jeszcze?
Tam jest czterdzieści pięć arów.
Aha, czyli w sumie prawie półtora hektara plus jeszcze ogórki hektar, tak?
Tak, tak, hektar ogórków.
No to fajnie, to dziękujemy. Cieszymy się, że mogliśmy pomóc i, i, i dalej produktu dobrej jakości i bez pozostałości.
No dziękuję bardzo za współpracę i myślę, że, że będzie to dobrym produktem, bo ja jestem zadowolony.
No to cieszymy się bardzo. Zadowolenie klienta to jest nasza też uśmiech na twarzy. Dzięki.
Oczywiście, dziękuję.
<laughs> Jeszcze raz dzięki.
Dziękuję jeszcze raz.